Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem ArtystaPisarz, a to jest najnowszy odcinek mojej nowej serii Let's Play z gry Mirror's Edge. I... co by wam tu powiedzieć? No zaczynamy, zaczynamy. To jest seria, która zastąpi Reksia. Znaczy wiem, że Reksia nic nie zastąpi, ponieważ wow, wszyscy za nim tęsknimy, no ale nie można Reksia nagrać w nieskończoność, trzeba iść dalej i zagramy sobie w Mirror's Edge'a. Ja tę grę kupiłem ym, całkiem niedawno, parę tygodni temu. Było na Humble Bundle. Ym, to jest gra studia Electronic Arts. Yy, nie pamiętam, w którym roku wydana, ale jakoś tak niedawno. Myślę, że to był dwa tysiące ósmy, może dwa tysiące siódmy rok, czyli nie jest to taka stara gra. Mm, opowiada historię, zresztą o tym się przekonacie, pewnej sprinterki Faith w niedalekiej przyszłości. Ja nie będę kombinował, zaczniemy od razu nową grę. Yy, zapisany stan gry, to znaczy niby tutaj był jakiś zapis, bo to mój kolega grał tutaj, jak przychodził czasem, ale yy, ja nie usuwam. Wybierz poziom trudności, normalny. Myślę, że dam radę na normalnym. Ostatnio mnie Herosy zgromiły na poziomie niskim, ale to była gra z dziewięćdziesiątego piątego roku, więc wiadomo, tam niski to jest taki super hard w dzisiejszych czasach, więc... Wziąłem normalny? Okej, będzie filmik.
Dawniej to miasto pulsowało energią.
Tak, mamy polski dubbing.
Brudne i niebezpieczne, ale żywe i cudowne. Teraz jest zupełnie inne. Zmiany przyszły powoli. Większość nie zdawała sobie z nich sprawy lub miała to gdzieś. Wybierali komfortowe życie, ale nie wszyscy. Ci, którzy nie chcieli się z tym pogodzić, zostali zepchnięci na margines. Kryminalny. Zostali naszymi klientami. Zwiemy się sprinterzy. Egzystujemy na krawędzi między blaskiem a rzeczywistością. Na skraju lustra. Unikamy kłopotów. Gdy nie jesteśmy na widoku, psy nie czepiają się nas. Sprinterzy inaczej postrzegają miasto. Dla nas to flow. Dla nas te dachy stają się ścieżkami, możliwościami i drogami ucieczki. Flow trzyma nas w biegu. Trzyma nas przy życiu.
Czas na trening, Faith.
No dobra, i to już będzie gra.
Wiem, że go nie cierpisz, ale upadek na długo cię rozłoży. Skoro wróciłaś, musisz być w szczytowej formie, zwłaszcza tutaj.
Na początek taki króciutki samouczek.
Obejrzyj nowy obszar treningowy. Niezły, co? Celeste krąży po okolicy, więc złap ją i daj się ponieść, dobra?
No dobra, e, czyli tak, spacja to jest ruch w górę, shift ruch w dół, tab otwiera ekran wyzwań. Co jeszcze? Strzałką do przodu sobie biegnę. W grze brak jest jakiegokolwiek hubu, yy, więc można też widać, prawda, nogi naszej sprinterki. Ogólnie gra wymaga dużo skupienia, więc ja może będę bardziej milczał niż zazwyczaj. O kurna.
Tam jest. Za nią.
Yy, ogólnie intro, muszę przyznać, że bardzo mi się podobało, fajne takie rysunkowe trzy D.
Chyba masz spadek formy, Faith. Na pewno dasz sobie radę? Nie chcemy cię zawstydzić. To spróbuj nadążyć.
Jeżeli chodzi o dubbing, to moim zdaniem jest taki średni, średni. Ja mówię, na razie przeszedłem tylko właśnie ten tutaj cały ten, ten, ten trening i nic więcej. Okej, to jest coś, co mnie wkurza, czyli bieganie po ścianie. Tutaj mogę sobie to przeskoczyć. Tu mogę przywalić. Jak widzicie, w niedalekiej przyszłości miasta będą dużo ładniejsze. Ogólnie bardzo wiele osób chwaliło tę grę za jakikolwiek brak hubu, czy chociażby to, że możemy zobaczyć swoje własne nogi. Co się często nie pojawia, jakaś fajna reklama, co się często w grach nie pojawia. Chociażby w strzelankach, no w którym F P S-ie możecie zobaczyć nogi bohatera. Klasyczne balansowanie. Tutaj sobie podbiegniemy. No ogólnie mias-, gra opiera się właśnie na takim bieganiu w tej we w tej i doręczaniu różnych paczek, czy coś takiego. No dobra. To mi trochę przypomina Psychonauts, ale to wiadomo. W wielu grach zręcznościowych pojawiały się takie elementy bujania się, więc Psychonauts jest akurat tutaj skojarzeniem o tyleż prawidłowym, co absolutnie subiektywnym z mojej strony. Jako że to jest jedna z fajniejszych gier, w jakie grałem. Może nie ulubiona, ale na pewno bardzo fajna. Co teraz? Spacja, aby biec po murze na A. To. No łap się tutaj. A D. Nie no, ogólnie trzeba przyznać, że grafika jest całkiem ładna. Chociażby tutaj F, ręce. O, tatuaż ma. Dobra. O, i ten, y, to, ten moment muszę przyznać, że strasznie mnie zblokował za pierwszym razem, jak grałem. Y, nie wiedziałem, co tu zrobić, jak to przejść. Cały czas mnie cofało do początku. Ojej, straszna rzecz. O, co jest? No dobra. Całe szczęście mnie nie cofnął jeszcze. Okej, i teraz możemy sobie przejść tutaj. Wow! Jezus Maria, gdzie ja jestem?
Co tu się dzieje? Za dużo jest białego w tej grze, nic nie widać. No dobra, i co teraz? O, to jest to, co chciałem. Jak widzicie, miasto jest strasznie biało, niebiesko, pomarańczowe. Tak, i to jest główne kolory, które się pojawiają w tej grze. Takie odgłosy z D K nie za ciekawie się kojarzące. Jak widzicie, słychać jakiś tam ruch miejski. Ogólnie ulicę mogę wam pokazać. Stój, ona cały czas, cały czas automatycznie przyspiesza. Postaram się wam pokazać jedną z ulic. Jak widzicie, e, jest ruch, ruch jest niewielki, ludzie sobie żyją w spokoju, nawet jacyś ludzie ponoć chodzą na chodniku. Kiedyś widziałem jakiegoś człowieka. Więc ogólnie miasto jak miasto, nie? Tylko takie dużo mniej ruchliwe niż nasze współczesne metropolie. Pa, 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 pa i teraz trzeba to dobrze wymierzyć. O, wymierzyłem dobrze. Pyk. I co teraz? A, kojarzę. Trzeba zrobić spacja shift. Spacja. Coś takiego, spacja. Coś takiego. Ale to jest fajne, to jest szalenie satysfakcjonujące, takie poczucie przepływu, nie? Ogólnie czytałem jakiś czas temu magazyn, e, C D Action i tam był ciekawy artykuł na temat tego, e, dlaczego teraz gry są łatwe i...
Merc chce, żebym zrobiła z tobą sparring. Znasz go. Gotowa?
Co to już?
No to dawaj.
Dlaczego teraz gry są łatwe, a kiedyś bywały trudne? Ponieważ chodzi o to, że zmieniły się założenia. Co ona chce? A, dobra. Nie, bez skojarzeń. Spacja, tak? Ponieważ kiedyś y, uważano, że y, aby w, w, przy, Uuu, grubo.
Dobra, Faith. A teraz poćwiczmy rozbrajanie. Na przykład.
Aby zatrzymać gracza przy ko-, komputerze, trzeba po prostu zrobić coś takiego, żeby on miał jakieś wyzwanie do pokonania, nie? A... No i wiadomo, jak człowiek się frustrował i zatrzymywał się na jakimś momencie trudnym, to...
Pamiętaj, czego cię uczyłem. Rozdziel ich i walcz z jednym naraz, jeśli musisz.
O kurna, oberwałem. Jak widzicie, trzeba kliknąć, jak jest czerwony. Ehm, no a teraz współcześnie uważa się, że aby przytrzymać gracza przy komputerze, musi być takie poczucie, że cały czas coś robię, cały czas jestem skupiony na tym, co się dzieje na monitorze i że nic mi w tym nie przeszkadza.
Wystarczy tego treningu, moje panie. Czas się zająć czymś na poważnie.
I to chociażby bardzo widać w serii Assassin's Creed, kiedy jest to luźne bieganie po mieście.
Drake ma dla ciebie robotę, Cel, więc się u niego zamelduj. Faith, daj znać, kiedy będziesz gotowa ruszyć.
Wprawdzie tam to nie działa niestety perfekcyjnie, jakbym chciał, a ten, no zresztą może opowiem o Assassin's Creedach w jakiś przekroju poprzecznym przez serial, ale to kiedyś, kiedyś.
Na razie, Faith.
Dobra, gdzie jest moja myszka? Gramy dalej. I to jest coś, czego ja już nie widziałem. Ja widziałem tylko ten trening do tego momentu. Pobiegałem sobie jeszcze trochę później i wyłączyłem grę. Mówię, mój kolega wcześniej tu grał. Spacja, by pominąć. Electronic Arts prezentuje. O, prezent nie przetłumaczyli. Uhuhu.
Adice Production. No, Adice Production akurat faktycznie trudno byłoby przetłumaczyć. Mirror's Edge, jakie ładne. Nie, ogólnie póki co gra mi się podoba, szczerze powiem. Jest taka fajna, prosta, może to nie jest taki typ gry konkretnie jak lubię, ale całkiem przyjemnie się gra. To, to nie ja gram, to gra sama się gra. Że tak się wyrażę. Dzielnica finansowa trzynasta pięćdziesiąt osiem. Dobra, i chyba będzie się zaraz zaczynać rozgrywka. O, kawałek gazety. Mogę przeczytać coś? Nie, nic nie widać.
Jasne, Faith. Na pewno zaimponowałaś ptaszynom. Jak już skończysz się popisywać, to może skoncentrujesz się na pracy.
No dobra, muszę robić.
Celeste ma dotrzeć na miejsce przekazania paczki. Masz jej dostarczyć towar. Będzie czekać przy maszcie radiowym na wprost.
Przy tym maszcie nie ma problemu. No i teraz wiadomo, mamy sobie... Kurna, miałaś się... Dziewczyno! Mówiłem ci, żebyś się y, potoczyła. A ona mnie nie słucha. Czemu ona mnie nie słucha? A, dobra, tu jest coś takiego. Co ja mam zrobić? Okej, dobra. Biegnę sobie, biegnę. Ogólnie pierwsza moja styczność z tą grą to jest, nie wiem czy pamiętacie, ale kiedyś w telewizji leciał taki program, który się nazywał bodajże Gram T V czy coś takiego i tam oni opowiadali o różnych grach.
Ty się ślimaczysz, a Celeste szlag trafia. Już prawie dotarła do masztu radiowego. Przekaż jej torbę, dalej to już jej zadanie.
Okej. Okay. Był taki magazyn o grach, taki odpowiednik tych wszystkich teraz, yy, jakie są... To co tam Krzysztof Gonciarz chociażby był. Uuu! Kobieto! Miałaś się tego... Miałaś, miałaś się złapać. Mia... W którym momencie? No dobra. Yy, no i w każdym razie ja jak byłem mały zawsze lubiłem to, to chyba zawsze w, w niedzielę leciało bodajże. Ja zawsze to oglądałem sobie zanim poszliśmy z rodzicami na mszę. O godzinie... Kurna, co jest? Nie mogę wcelować. Przepraszam was bardzo serdecznie. U, kręgosłup się połamał. Bardzo lubiłem to wtedy oglądać i właśnie wtedy pierwszy raz usłyszałem o tej grze. No i pomyślałem w sumie fajnie, jakoś nie wiem dlaczego, ale ta akurat, prezentacja tej akurat gry, kurna!
Ja pierdzielę. Prezentacja tej akurat gry bardzo zapadła mi w pamięć. No i jak już miałem z nią styczność, była na Humble Bundle, pomyślałem, dlaczego niby nie? Dlaczego by nie zrobić let's playa? Jak to zrobić tutaj? Prosto w to. Dobrze. Grzeczna dziewczynka. Ja muszę bardziej uważać na ten celownik, co jest na środku ekranu, bo to widzę, że to jest kluczowy do zrozumienia rozgrywki. Dobra, co my tu mamy? Jakieś pomieszczenia. Ciekawe, co to jest w ogóle za miejsce.
Na drutach aż od ciebie gorąco, Faith. Niebiescy już do ciebie jadą. Helikopter telewizji dał im cynk.
Jacy niebiescy?
Wiem, że dasz sobie z nimi radę, ale skup się na zadaniu. Klient będzie wściekły, jeśli się nie wywiążemy.
Policja? Okej, muszę doskoczyć w jakiś sposób tam. Okej. Fajnie, strasznie czytelne jest to wszystko, bo tu widać, że jest czerwone, że jest niebieskie. Przypomina mi to trochę. Jeżeli ktoś pamięta, to robiłem let's playa kiedyś. Wow, kiedy to było? Robiłem let's playa z hydrofobii. Też były podobne ten, tylko że tam było... Yy, był widok trzeciej osoby. Jezus Maria! Uciekamy!
Wynoś się stąd czym prędzej.
Trzeba uciekać. Więc tak, na tym polega ta gra.
Radio szaleje. Faith ucieka.
Uciekam! Ale się fajnie gra na słuchawkach w to.
Łączę się z Celeste. Jesteś tam, Cel?
Do licha ciężkiego, co się dzieje? Słyszę strzały, a ta ptaszyna jest chyba zbyt ciekawa.
No policja mnie goni, no co ci poradzę.
Faith jest w drodze. Szykuj się do biegu.
No, kurna, ja nie ogarniam tego turlania się niestety. O, tu jest coś. Kurna, jak strzelają. No okej, jakoś żyję.
Z przodu niebiescy, trzeba się przez nich przedrzeć.
Dobra, powaliłem jakiegoś kolesia. No, korzystałem tylko z tego. Korzystałem tylko z yy, lewego przycisku, ponieważ jeszcze nie ogarniam tych wszystkich kombinacji. Co jest? Co? Kurna, nie ogarniam. Tak, musicie się przyzwyczaić do tego, że ja będę ogólnie dużo ginął, ponieważ no ja nie jestem zbyt... Ja nie jestem z tych zręcznych. Co już mogliście pewnie zresztą zauważyć, ale to nic. Chodzi o przyjemność rozgrywki. Mi się na razie gra podoba, możecie mi napisać.
Z przodu niebiescy, trzeba się przez nich przedrzeć.
Dobrze, rozbroiłem go. O to chodzi.
Gotowa, Cel?
Zabiłem go.
Tak, właśnie widzę Faith.
Okej, teraz mi idzie lepiej. Faktycznie strasznie wyraźnie widać tutaj ten właśnie trend growy, że jest... Że chodzi o flow. Czyli dosłownie z angielskiego przepływ, nie? Czyli, że o to, że gracz się nie zatrzymuje, nic go nie powstrzymuje, takiego trudnego. Pyk, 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 pyk.
Dostań się do Celeste. Zaraz będzie...
Co się stało? Ja pierdzielę.
Co ja mam zrobić? Nie wejdę tam. Jezus Maria! Zginę. Okej, dobra. Może trochę przesadziłem z tym, że gracza nic nie zatrzymuje, ale
Dostań się do Celeste. Zaraz będzie tu więcej niebieskich.
Dalej, Faith, masz C P F na ogonie.
to się usunęło.
Hej, rzuć mi torbę!
A, czaję. Po prostu usunąłem filmik niechcący, przepraszam was.
Dobra, zajmę się już tym.
Spoko, grają ostro, Sel.
Lubię wyzwania.
A ja co mam zrobić?
Cholera, towarzystwo, zmywaj się!
Zmywać się. Dobra. Faktycznie nie założyłem tej siatki. Ja pierdzielę.
Musisz zmyć się z tego dachu, Faith. Nie obchodzi mnie jak, po prostu zrób to.
Uiii, to nie było to. O, kurna mać, złapałem się helikoptera. O, widać Faith, hello. Pomachałbym, jakbym mógł, ale nie mogę niestety. No ale to co, nie będą strzelać do nas, bo co, bo boję się, że trafię w helikopter, czy co? Dziewczyna jest niezła.
Miała być cicha robótka. Czemu do licha strzelali? Nie wiem, co się dzieje.
Nic. Nagle zaczęli strzelać.
Popytam trochę. Zabieraj się stąd. Wracaj do bazy, Faith.
Dobra, wracam do bazy. Wczytywanie rozdziału. To co, już rozdział drugi? To będzie noc. Tylko noc, noc, noc. Nie lubię zbytnio tej piosenki, ale no, jest popularna. Strasznie są fajne te przerywniki. Ja myślałem, że to tylko intro takie będzie, a tu jest cały przerywnik.
Oficer Connors, powtórz.
Idę do Roberta. Roberta Pope. W sprawie włamania z zeszłego tygodnia. Wiesz, pod adres pięćdziesiąt sześć West Arlen Drive. Przekaż Millerowi.
Przyjąłem. Przekażę wiadomość, oficer Connors.
Dzięki, bez odbioru.
Oficer Connors?
Hej, siostra.
Jesteś mała?
Hej, Merk.
Pewnie słuchasz policyjnego radia.
Znasz mnie.
Spróbuj się przespać. Dzień był ciężki. Jutro popytam niebieskich, dlaczego takich swędziały paluchy. Wpadnę później, okej? I nie wyrzucaj tej pizzy.
Skubany ma znajomości.
Lubię, jak dodatki trochę dojrzeją.
Ta, dojrzeją. <laughs> Wiem przecież. Nara, Merk.
<laughs> Lubię, jak dodatki dojrzeją, co za dziwny gościu.
Strzelanina! Powtarzam, strzelanina! Wszystkie jednostki pod adres pięćdziesiąt sześć West Erlen Drive. Natychmiast! Zachować ostrożność!
Kate.
Taki ładny domek kar z kartami. A klawiatury się nie zmieniły, wciąż są w starym układzie. Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy, lubię ten układ klawiatur.
Gdzie jesteś, Kate? Gdzie jesteś?
Strasznie jest wygodny. Kto to?
Ej!
Merk.
To on?
Zeskoczyłaś?
Wejdź na linię i namierz mnie.
No spoko. Robi się ciekawie.
Prawie jestem.
Jakbyś mogła jeszcze powiedzieć, gdzie jesteś i co do cholery robisz, to się nie krępuj.
Ale fajny wieżowiec.
To moja siostra.
A, dobra. Spróbuję się dowiedzieć, co się dzieje. Daj mi moment.
Siostra? Ale w sensie dosłownie, czy... Dobra, myślę, że to jest odpowiedni, fajny jest ten wieżowiec. To jest odpowiedni moment, żeby zakończyć ten odcinek. Taki trochę króciu-, k-, k-, krótszy niż normalnie. Ale myślę, że no około dwudziestu minut, więc nie jest źle. Napiszcie, jak wam się ta seria podoba. Yy, mnie się podoba. No na razie mi się gra bardzo podoba, szczerze muszę przyznać. Szczególnie te przerywniki mnie wzięły i ten cały flow, który się tutaj czuje. Czuję się po prostu flow grając to. I to mnie bardzo cieszy. No i grafika jest taka sympatyczna bardzo. Prosta, ale sympatyczna. Dobrze, ale to ja się będę na razie wstrzymywał z moimi opiniami osobistymi. O tym usłyszycie na końcu serii, jak mi się gra podoba. Gra jest ponoć króciutka, więc to akurat nie musimy się martwić, że długa ta seria potrwa. Yy, Dobrze, dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj. No i co? Pokój nad Izraelem!